There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain.
Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Pokażę Wam dzisiaj między innymi, co udało mi się ostatnio kupić w second handzie, bo yy, znowu po długiej przerwie wybrałam się, słuchajcie, do lumpeksu. Ciekawostka jest taka, że ostatni raz byłam w second handzie chyba w Stanach, więc trochę czasu minęło. Także ostatnio naszła mnie taka ochota, ale wiecie, nawet nie zabierałam ze sobą aparatu, bo stwierdziłam, że no nie wiadomo, czy coś kupię i to był bardzo spontaniczny wypad, ale moi drodzy, udało się mi kupić kilka rzeczy, więc dzisiaj chętnie Wam pokażę. Jedną z nich w ogóle mam na sobie i to jest coś, co kocham, kocham, kocham. Jest to sweter, który jest tak naprawdę sukienką lub e, takim ogromnym swetrem, właściwie nie wiem. Ja go kupiłam z takim zamysłem, że będę go nosiła po prostu z paskiem, ale jak go już przymierzyłam w domu, to okazało się, że bardzo fajnie wygląda taki po prostu puszczony właśnie oversize. Mi osobiście to odpowiada, aczkolwiek z paskiem też mógłby wyglądać fajnie, więc przetestujemy bardziej wiosną. Ale w tym momencie jest to mój taki cozy, domowy outfit właśnie do rajstop. Ma bardzo ładny splot i jest przy okazji dosyć ciepły. Muszę też wspomnieć, że tego dnia wszystkie rzeczy w second handzie były po dwa złote, więc tyle też zapłaciłam za ten sweter. Dalej mam spodnie i mega się cieszę, że je znalazłam. E, mimo że są na mnie za duże, stwierdziłam, że po prostu je kupię i sobie je po prostu zwężę. Z paskiem wyglądają całkiem ok, ja sobie po prostu zrobię z tyłu takie jakby zaszewki. To są spodnie lniane i tylko dlatego je wzięłam. Przy okazji mają bardzo ładny krój, dlatego że one są takie proste, natomiast nie są zbyt wąskie, niezbyt szerokie. Dokładnie takie jak lubię. No i moi drodzy, kosztowały dwa złote. Rzecz, z której również jestem zadowolona, to jest lniana koszula, z którą na pewno wykorzystam wiosną i latem. I to jest taka oversize'owa koszula z takim rękawem niby krótkim, ale tak mniej więcej on wypada gdzieś do łokcia. Kolor jest bardzo ciekawy, to jest taki niby pastelowy róż, trochę taka zgaszona malina. Nie wiem też, jak to odda aparat, ale uwierzcie mi, na żywo wygląda super. No i przede wszystkim ten materiał, lniane rzeczy kupione za dwa złote w second handzie zawsze mnie bardzo cieszą. A ciekawostka jest taka, że teraz sporo takich lnianych możecie znaleźć, dlatego że ludzie raczej nie kupują jeszcze o tej porze roku takich rzeczy, bardziej patrzą właśnie na swetry jeszcze, na kurtki. Więc kiedy ja na przykład byłam teraz w second handzie, to było mnóstwo sukienek, na które ja akurat nie patrzyłam, bo nie miałam potrzeby, ale właśnie było sporo takich lżejszych rzeczy, jak na przykład te lniane spodnie czy ta koszula. No i już ostatnia rzecz to jest sweter, który wzięłam właściwie z myślą o tym, żeby mi było przytulnie w domu, kiedy na przykład montuję filmy. Ja nie mam tego typu swetra, a chciałam. Szkoda mi było kasy na to, żeby kupować w sieciówce, bo to nie są swetry jakiejś takiej porządnej jakości. No a dwa złote w second handzie, no można wydać. I sweter wygląda tak.
Jest bardzo gruby i swoją drogą bardzo ciepły. Ostatnio już go nosiłam i było mi bardzo, bardzo wygodnie w tym swetrze. Na początku nie do końca byłam przekonana do tego koloru, ale teraz z biegiem czasu stwierdziłam, że jest naprawdę ciekawy. Super wygląda też do mojego codziennego makijażu, bo ja zwykle maluję się w takich brązach, nudziakach na co dzień, no więc dość fajnie się z tym komponuje i ma idealną długość do leginsów. No i tak wyglądają moje zakupy, dajcie znać, co Wy ostatnio kupiliście. A ja zapraszam do oglądania reszty tego vloga. Patrzę teraz cały czas w tą stronę, ponieważ już Bąbel zdążył wskoczyć na łóżko, bo właśnie na łóżku nagrywam. No i tak to jest z tymi zwierzakami.
There's a new day to take away your sorrow, and the old ways get washed out by the rain.
Właśnie nadrabiam filmiki Agisawej i powiem Wam, że to jest taka youtuberka, którą ja odkryłam jakieś, myślę, dwa lata temu. I mimo że to nie jest osoba, gdzie zawsze czekam na te filmy i tak dalej, to ja sobie lubię po prostu nadrobić więcej vlogów i robię sobie takie maratony na przykład, że nie wiem, tam oglądam cztery filmy na raz. Bardzo ją lubię i podoba mi się strasznie styl, w jaki Aga nagrywa. Wydaje mi się, że to jest osoba, która ma bardzo fajną osobowość i myślę, że dogadałabym się z nią w życiu takim codziennym, prywatnym, dlatego że czuję często taki wspólny vibe i zgadzam się z wieloma rzeczami, o których mówi Aga. No także to tak w ramach ciekawostek.
Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day.
Wymyśliłam system, który sprawdza mi się dzisiaj idealnie. Jest godzina szesnasta trzydzieści, ja już zrobiłam bardzo dużo, ale nie odczuwam jakoś tego zmęczenia. Dlaczego? Dzisiaj zaplanowałam sobie filmy i rozpisałam je przy okazji na przyszły tydzień, bo one będą takie bardziej wymagające, powiedzmy, przygotowania. I ustaliłam, że po każdym rozpisanym filmie czytam jeden rozdział książki.
To jest już druga część. Skończyłam właśnie pierwszą. Myślę, że ją bardzo dobrze kojarzycie, kiedyś już pokazywałam na moim kanale. I pierwsza skończyła się tak, że ja po prostu nie mogę. Więc wydaje mi się, że już pomału kończę pracę na dzisiaj i będę mogła teraz już poświęcić się tej lekturze w całości. Ale muszę Wam powiedzieć mimo wszystko, że taki naprzemienny system przyjemności z pracą, no u mnie przynajmniej dzisiaj się sprawdził, więc spróbujcie, może u Was się również sprawdzi. To daje takie poczucie, że po zrobionym zadaniu mm, dostaniemy tak jakby nagrodę, takie wiecie, oszukiwanie troszeczkę mózgu i wydaje mi się, że to ma sens. Także myślę, że na pewno to znów powtórzę, kiedy będę miała właśnie taką pracę bardziej siedzącą, e, przy biurku. No i też nie oszukujmy się, taką mozolną i niezbyt ciekawą, bo o tyle, o ile ja lubię nagrywać filmy, lubię je montować, tak samo mm, rozpisywanie odcinków, co ogólnie, co i tak zdarza mi się bardzo rzadko, bo rozpisuję tylko takie filmy, które wymagają jakichś konkretniejszych informacji, to nie jest już taką moją em, najbardziej ulubioną czynnością. Więc dobrze, że dzisiaj ratowały mnie książki. No i rozpisałam, słuchajcie, aż trzy filmy, więc jestem bardzo zadowolona. Teraz mogę z tymi notatkami po prostu jutro prawdopodobnie usiąść i nagrywać. A jeszcze, jeśli jakimś cudem nie znacie, nie czytaliście cokolwiek, ta książka, serio, taka polecajka ode mnie. Nie wiedziałam do końca, czego się po niej spodziewać. Myślałam, że będzie taka trochę, wiecie, cringe'owa, jakaś tam młodzieżówka, ale to jest tak piękne, naprawdę. Ja pod koniec już myślałam, że się rozkleję totalnie. Także musicie przeczytać, a ja zabieram się zaraz za drugą część. Swoją drogą, moi drodzy, jeszcze ostatnio tak sobie pomyślałam, że część książek na pewno wyląduje na moim Vinted, dlatego że ja na początku miałam taki plan, że kupię po prostu osobny regał i wiecie, tutaj go sobie gdzieś postawię, no i te wszystkie książki posegreguję, ale stwierdziłam, że z drugiej strony są takie książki, do których ja wiem, że ja już po prostu nie wrócę. I o tyle, o ile jakieś takie książki bardziej czy tam rozwoju osobistym, o biznesie, takie, nie wiem, reportaże, poradniki mogę przeczytać jeszcze raz, tak taką beletrystykę no nie do końca. Myślę, że nie będzie mi się chciało po prostu tego czytać, więc na pewno to, co przeczytałam, nie wszystko, ale bardzo dużo z tych książek trafi na Vinted. Tutaj na przykład jest cały stos książek Colleen Hoover. Będę nagrywała też filmik z tymi książkami. No i po nagraniu filmu również planuję je sprzedać na Vinted, bo kocham Colleen Hoover, ale wiem, że nie będę już czytała drugi raz tych książek, bo wiecie, to już jest dla mnie po prostu taka zamknięta historia. Wolę na to miejsce kupić coś innego później, no i przeczytać znowu jakieś fajne historie, a nie mam czegoś takiego, żeby po prostu za wszelką cenę trzymać książki, właściwie tylko po to, żeby one stały na regale i się <laughs> kurzyły. Także jeśli jesteście zainteresowani, to możecie wpaść na Vinted, w sumie już dzisiaj. Postaram się dodać właśnie choćby część książek Colleen Hoover.
No bo i tak dzisiaj mam w planach nagrywać filmik z nimi i one są wszystkie nowe, tylko przeczytane. Niektóre mają na przykład, tak jak ta o, takie coś, bo tą wiozłam ze sobą do Stanów <laughs> i po prostu coś się tutaj wydarzyło, ale cała reszta jest w świetnym stanie. No a tutaj są też inne, które czekają jeszcze na przeczytanie. No i myślę, że na pewno też będę je wystawiać. Zastanawiam się jeszcze nad tymi książkami, bo ja je kupiłam w Stanach i nie wiem, czy po prostu chcę je trzymać. Przeczytałam większość i też prawdopodobnie do nich już nie wrócę. Ale jeszcze tutaj się zastanowię. Wpadajcie, jeżeli będą, to będziecie <laughs> mogli kupić.
Restore us, there'll be new ways. This is not the end.